Aha, to cały czas jest. Kończysz jedno, zaczynasz drugie. Non stop. Aha. Każdy patrzy, każdy chce ocenić, powiedzieć. Aha. Pośród tego, w środku tego, ty i tylko ty, zawsze sam. Kiedyś myślałem, że zarobię,
Miało być pięć dziewiętnaście, nie widzę. I nic, czekamy jeszcze pięć godzin, cztery i pół. Trochę stresu, trochę nerwów, ale raczej spokojni jesteśmy. Najgorsze to to właściwie wyczekiwanie. Cały dzień. Czekasz, nie wiesz, denerwujesz się. Potem starasz się być spokojny, potem jednak coraz bliżej, to też się stresujesz i tak. Syzyf.
Niby wygrywamy życie, a naprawdę jedyne co czuję to jest presja. Kroczy za mną kolejny dzień, moja presja. Otwieram oczy, ona tam jest, moja presja. Nie wiem jak mam żyć i jak kochać, znowu się duszę, muszę działać. Proszę Boże poprowadź, moja presja. Kroczy za mną kolejny dzień, moja presja.
Nie, bo spisaliśmy i lota, nie? Ale nic się nie stało.
Nie wiem jak mam żyć i jak kochać, znowu się duszę, muszę działać.
Siema, tata.
Cześć, Dave.
Wyspany?
Nie narzekam, ale zawsze coś za coś. Nie masz czasu przy rzeczach, nagle znika ci.
Jak nastroje, jak się czujesz po weekendzie?
Przede wszystkim wszystkiego najlepszego, synku, bo to Dzień Dziecka.
Właśnie mówiłem, że nie zapomniałeś o mnie, ale tutaj jeszcze Kasia, Antek z nami. O nich.
Już rano składałem, a ja się czuję bardzo dobrze. Jest moc, jest energia.
A może zdradzisz tutaj tajemnicę komisji wyborczej, do której jedziemy? Dlaczego akurat do niej?
Wygrałem w tej komisji wyborczej jednym głosem z Rafałem Trzaskowskim. Jest bardzo symboliczne.
A przypomnijmy, że to jest Warszawa.
To jest Warszawa.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Rodzi, więc ogólnie jest napięta sytuacja. Czy połączę wszystkie kropki jak trzeba? No i w drodze trzecia płyta, każdy czeka, keki musisz roz...
Jestem dyrektorem szkoły, w której mieliśmy przyjemność gościć pana Karola Nawrockiego. Dowiedzieliśmy się o tym, że pan po prostu Karol Nawrocki wraz z rodziną będzie u nas gościł i są to wielkie emocje. Jest to olbrzymi zaszczyt. To jest historyczny moment dla nas, dla całej społeczności szkolnej, dla Pragi Północ, dla Warszawy.
Kochać znowu się duszę, muszę działać, proszę Boże poprowadź. Ktoś mi mówił, że na szczycie jest samotność. Nie wierzyłem w to wszystko, ale tu wszedłem i poczułem i to widzę
Chrystus Król to też moja rodzinna parafia, tylko w Gdańsku. Parafia pięćdziesiąt lat już tu. Tak. I byłem tu głosować w szkole.
Standard, lecz jak spytasz, czy bym chciał się zamienić
Była dzielna, nie? Na, nie, nie, z tyłu nie było słychać.
Troszeczkę, troszeczkę.
No to...
Do zobaczenia.
Idziemy, chodź. Sobie zerkniemy, jak to wygląda. O, bo teraz konferencja na siedemnastą pięćdziesiąt pięć procent niecałe. pięćdziesiąt pięć procent to jest się nie... O, dobra.
Co najbardziej zapamiętałeś z tej kampanii? Nie...
Momentem takim odbicia był, była debata w Końskich i wiem, że podpadłem ostatnio marszałkowi Hołowni, nazywając go promocyjnym marszałkiem.
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale trzeba przyznać, że to dzięki niemu, dzięki temu, że przyjechał do tych Końskich, no to on zrobił robotę, bo on tak naprawdę stworzył wyrwę w systemie. Trzaskowski zrobił sobie ustawkę, a tu nagle Hołownia mu tą ustawkę obrócił na jego niekorzyść. Ludzie oczekują twardego przywódcy, który będzie potrafił bić się o polskie interesy. No i zobaczyli, że po drugiej stronie jest Rafał Trzaskowski, który potrzebuje sesji terapeutycznej z psycholog przed wyjściem na debatę. No to stary, no to chcesz takiego prezydenta?
Cześć Sylwia, jak tam?
Cześć. Bardzo dobrze.
Ile mamy czasu, którą mamy, bo ty ciągle w tym telefonie, dziewiętnasta zero cztery.
Dziewiętnasta, dziewiętnasta. Czas się strasznie dłuży.
Co ro- Co robiłaś w tej kampanii? Wiele razy cię spotkałem, o tobie słyszałem. Co ty tak naprawdę robiłaś?
Bardzo dużo montowałam e, filmów, filmików e, związanych z Karolem, naszym kandydatem. W ostatnim czasie to była jazda bez trzymanki, codzienne montaże długich filmów na Kanał Zero e, związane z naszym kandydatem Karolem Nawrockim.
To montaż Kanał Zero, no to takie poważne filmy, ale w sumie na czym ty to montowałeś, bo to też jest bardzo ciekawe. Pokaż.
<laughs> Montowałam dokładnie na telefonie. E, przyzwyczaiłam się do tej formy. E, montowałam w programie CapCut. E,
Ile ci zajmował taki jeden film? No, one trwały piętnaście minut, ale to montaż ile ci trwał?
tak, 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 tak.
pięć godzin, dziesięć, piętnaście?
Film trwający piętnaście minut, Niestety montaż pięć godzin.
Teraz Madzia, to, to jest moja dziewczyna, może nie odkryta w kampanii, ale parę zdjęć naszych się pojawiło. Jak się czujesz dzisiaj?
Dzisiaj y, została już tylko i wyłącznie ekscytacja, cały stres, wszystkie niepewności już odeszły daleko za mnie i, i dzisiaj jestem szczęśliwa, nie mogę się doczekać tego, co zaraz będziemy oglądali na scenie.
Mamy godzinę do końca ciszy wyborczej, do zamknięcia lokali. To będzie bardzo ciekawa osoba. Jakub, poznajcie Jakuba.
Cześć.
Cześć Jakub. To prywatnie mój bliski kolega, a służbowo w tej kampanii no, bardzo ważną rolę miał.
Cześć. E, no, jeśli można tak powiedzieć, to tak. No, byłem kierowcą pana Karola.
O, skromny jest, skromny.
<laughs> Byłem kierowcą pana Karola i robiłem filmiki, te, które widzieliście państwo na Instagramie, na Twitterze, na TikToku. E, no taką miałem rolę w tej kampanii.
Czyli dwadzieścia jeden lat, jeszcze nie masz dwudziestu dwóch?
dwadzieścia jeden, tak.
Rocznikowo dwadzieścia dwa, a tak e, ważna rola. E, Maja, powiedz mi Maja, czy uważasz, że młodzi wyborcy przeważą w tych wyborach? Czy, czy oni będą kluczowi?
Myślę, że zdecydowanie. Wielu młodych wyborców na początku było za Sławomirem Mentzenem, wielu też za Braunem, ale myślę, że po takim dosyć jasnym sygnale od Mentzena, jak i od Brauna, że po prostu chodzi o to, aby w tych wyborach nie dopuścić do tego, żeby wygrał Trzaskowski, to myślę, że to zdecydowanie zaważyło nad tym, żeby, żeby po prostu oni teraz się zmotyw- zmobilizowali, zmotywowali.
Młodzi w mojej ocenie potrzebują silnego lidera, silnego przywódcy, takiego drogowskazu w tych bardzo trudnych czasach. Karol Nawrocki, twój tata, całym swoim życiem pokazuje, że jest silny, zdeterminowany i dąży do osiągniętych celów za wszelką cenę. Ta determinacja i ta siła w mojej ocenie jest bardzo wiarygodna i bardzo przekonująca. Pokazał to jako prezes I P N u, jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej, jako człowiek, który przywrócił godność polskim Westerplatczykom. Jeżeli ktoś interesuje się historią, interesuje polityką, rozumie ten świat, rozumie, z czym to się wiązało, to jest to dla niego wybór oczywisty.
Pan Paweł, poseł Szefernaker, bardzo mi miło. Najprawdopodobniej to młodzi ludzie przeważą o wyniku wyborów. Jak myślisz, dlaczego?
Myślę przede wszystkim, że ta kampania wyzwoliła pewną energię wśród ludzi. Ludzie widzą, że ci, którzy rządzą od półtora roku, nie spełniają oczekiwań, oszukali Polaków w wielu sprawach. Młodzi ludzie chcą nadziei na przyszłość. Tą nadzieję w tej kampanii niósł Karol Nawrocki, który odbył wiele spotkań także z młodymi ludźmi i pokazał, że można inaczej uprawiać politykę, inaczej funkcjonować w życiu publicznym niż ci, którzy dzisiaj rządzą.
Redaktor Marcin Wikło, no chyba nie, w sumie po co ja go przedstawiam, znaczy go, pana redaktora, przepraszam bardzo. Powiedz mi, z roli dziennikarza, jaka ta kampania była?
Oj, kampania była przedziwna.
I zawsze się mówi, że to są najważniejsze wybory, natomiast czuliśmy, że ta presja jest naprawdę istotna, ale szczerze mówiąc, to jeśli chodzi o pewną taką dynamikę, ekspresję, jakieś ataki na końcu, to mnie nie zaskoczyło, no bo zobacz, w dwa tysiące dwudziestym roku też Andrzej Duda na ostatniej prostej, nawet między pierwszą a drugą turą został zaatakowany tą haniebną okładką, która faktu, która sugerowała, że ma jakieś skłonności pedofilskie, tak? Tutaj y, twój ojciec też tak naprawdę w ostatnich momentach przed pierwszą turą dostawał takie ciężkie baty, które ciężko ludziom wytłumaczyć, że tak nie jest, tak? Znaczy tak zdawkowe podawane, tak obrzydliwe informacje po prostu przechodzą do ludzi, wiadomo, że wytłumaczenie to już jest takie pisane małym druczkiem, więc bardzo emocjonalnie, ale chyba dlatego, że wszyscy czują, że to jest walka o coś naprawdę dużego.
Nie można było trzymać języka za zębami, niejednokrotnie to pokazałaś.
Tak?
Jesteś waleczną, waleczną kobietą tej kampanii. E, gdybyś tak
Ale nie dało się inaczej. Powiem szczerze, że się nie dało inaczej, bo dziennikarze przychodzili na konferencję już z odpowiednim nastawieniem. Były takie osoby, już nie będę wymieniać z imienia i nazwiska, które chciały po prostu rozbić tę konferencję. Więc no rzeczywiście trzeba było reagować tak dosyć, dosyć ostro, ale też to były bardzo specyficzne konferencje i może Państwu zdradzę, bo tam się pojawiały takie właśnie w tam, po tamtej stronie takie komentarze, że podobno my tutaj zwozimy ludzi na te konferencje celowo, żeby ich zagłuszać. To była nieprawda, to były naprawdę spontaniczne konferencje, które zamieniały się po prostu w takie spotkania otwarte. No i tam ci ludzie, oczywiście zwolennicy Karola Nawrockiego, no skandowali na jego cześć, byli po naszej stronie, widzieli, jakie te pytania są głupie, że one się cały czas powtarzają, że są zmanipulowane, że są kłamliwe i stali po naszej stronie. I z tych konferencji prasowych tworzyły się naprawdę takie wiece, gdzie ludzie między sobą po prostu walczyli słowem. Teraz jak patrzę na to z perspektywy czasu, to rzeczywiście to było bardzo, bardzo oryginalne, ale tak, trzeba było tam pokazać siłę charakteru, bo to było naprawdę czasami siła złego na jednego.
dziesięć minut do zamknięcia lokali wyborczych w towarzystwie pięknych kobiet, jak zawsze można <laughs> powiedzieć. Tutaj jest moja babcia, to jest mama mojego taty, siostra mojego taty Nina, już mogliście ją szerzej poznać, również ze mną jeździła z banerami w akcji Baner dla taty. No i Magda, z którą już rozmawialiśmy, ale tu do Niny. Jak emocje? No dziesięć minut.
No tak, jest gorąco. Stresujemy się, wiadomo, jak cała nasza rodzina.
No wyniki, raczej wyniki nic nie wskażą chyba, będzie trzeba emocje wstrzymać.
Wyniki, tak. Myślę, że noc będzie nieprzespana.
No tak.
Będziemy śledzić każdą, ka- każdy nowy głos, za które już z góry dziękujemy.
No tak. A ty, babciu, jak, jak się czujesz? No taki dzień w twoim życiu, jak dla nas wszystkich chyba.
Czuję się, czuję się. Dzisiaj poprosiłam, jak przygotowywała się cała rodzina do wyjścia, to poprosiłam, żeby ktoś mnie uszczypnął, czy to się dzieje naprawdę. Bo myślałam, że to jest może w ogóle sen. Mam takie momenty jeszcze, że trudno mi w to uwierzyć. Wszystko będzie dobrze. Co ma być, to będzie. W syna wierzę.
Jestem młody, nie głupi, obrotny i zdolny. Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem.
Niestety sobie przypomniałem na ostatnie dwie minuty, a emocje są takie, że ręce się po prostu trzęsą.
Chodź, gazem.
Dziś będzie pogoda. Wiem, co mam robić i działam, dopóki jest chęć i zdrowia. Patrzę spokojnie i widzę, dobrze zrobiona robota. Ładnie namieszał na scenie ten zwykły chłopaczek z Radomia. Co, co, co? Co, co, co? Co, co, co? Co, co, co? Jestem młody, nie głupi, obrotny i zdolny. Czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry. Myślę, zrobiłeś to, chłopak. Nie chcę za to nikogo już dłużej przepraszać, że jestem dowodem, że można. Wiem, że świeci nam wszystkim słońce na ziemi. Wierzę, że możesz się ogrzać.